Temat. Czy jest pani zadowolona z rządu ogólnie?
Oczywiście.
Jak...
Dają trzynastkę, czternastkę, dzieciom pięćset.
Yy, są plotki, że ma być piętnastka przed wyborami. Cieszy się pani?
Cieszę.
Powinna być.
Tak, powinna być. Aby nie P O weszło.
Jaki powód? Jak się pani żyło za Platformy?
Nie, bo Platformy nie, bo już rządzi. Yy, Tusk był i co zrobił?
Ile było waloryzacji wtedy?
No, pięć złotych.
A teraz zapisu ile jest waloryzacji?
No, a teraz to po sto więcej.
Czy jest różnica?
Jest
A z rządu ogólnie pan zadowolony z PiSu?
No, no lepiej jak tamten, no nie?
Jak się panu żyło za Platformę?
Proszę.
Jak się panu żyło za poprzedniego?
Wyspę powinny kupić sobie i bezludną i wyjechać tam.
Dlaczego, dlaczego mają wyjechać według pana?
No bo co po nich było? Nic.
różnica.
A gospodarczość kraj się rozwija bardziej, buduje się więcej niż za Platformę?
Oczywiście.
Bezrobocie się zmniejszyło, mniej ludzi wyjeżdża.
Bezrobocie się zmniejszyło, tak. Bardzo.
Seniorom się lepiej żyje za PiSu?
Oczywiście.
Był, był kiedyś lepszy rząd niż te, niż te w historii, ten najlepszy PiSu, tak?
Najlepszy.
Ale czym panią przekonał jeszcze oprócz tego? Te trzynastki, oprócz trzynastych, czternastych, co jeszcze?
No co? I dla dzieci i pomoc i...
Czy... A te pięćset plus, tak?
No, nie, nie, stara, że nie mam, ale są młodzi i dużo to pomogło. Te pięćset plus, bardzo dużo.
Ludziom się lepiej teraz żyje, tak ogólnie. Już nie ma, nie, nie głodują dzieci.
Nie, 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 nie głodują dzieci, nie głodują.
A za Platformę głodowały? Czy pani by nie chciała powrotu Tuska, tak? Nie ma takiej szansy.
Nie, nie, w życiu.
Gdzie pani go wspomina? A, a Trzaskowski na prezydenta? Trzaskowski na przykład na prezydenta, zamiast Dudy.
Nie, też nie.
Też, też, też.
Nie, nie, bo to z Platformy.
A słyszała pani też, że ten Stadion Narodowy, co robił Tusk, to się tam, no remont będzie i tak dalej, że usterka.
Nie, nie słyszałam.
Nie słyszała pani o tym.
Nie.
Co się stało z tym węglem, że węgla zabrakło w Polsce? Kto miał wpływ na to? PiS, Platforma, kto inny?
Platforma to.
Ale co, że zamykała kopalnię?
Zamykała kopalnię, tak. No, u nas jest węgla.
I teraz, teraz to wychodzi, tak?
Teraz to wychodzi, tak.
Słyszała pani, że musimy nas sprowadzać przez to...
No.
Słyszała pani jakie ceny?
Tak, jakie ceny. No. No.
Jak pani myśli, jak się wszystko rozwiąże z tym węglem? Co trzeba byłoby zrobić? Pani musi kupować węgiel czy w bloku? Pani?
Nie, w bloku.
<laughs> W bloku też muszą mieć skądś węgiel.
No, ale...
Ale pani nie kupuje.
No nie. No.
A gospodarczo się kraj rozwija, buduje się coś, pytałem się już, tak?
Oczywiście.
Co na przykład? Drogi?
Drogi, ile dróg wybudowanych.
Zapisu, tak?
Tak, zapisów.
Za Platformy się budowało, czy nie bardzo?
Nie, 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 nie.
Nie widziała pani. Nic nie budowała.
Nie chcę gadać o Platformie.
Dobra, panie, dziękuję.
No, dziękuję.
Węgiel według pana?
No a nie mało jest?
Ale w jakiej cenie, proszę pana?
No jaka cena?
Jakiej jakości? Dlaczego musimy sprowadzać z Indonezji, z Ukrainy?
Dwa tysiące kup, kupowałem i kupiłem.
Dwa tysiące, pan kupował? Ile, ile pan to musi kupić?
No trzy.
Trzy, tak? Ale słyszał pan, że musimy tam z innych krajów sprowadzać, że, nie, że z Polski nie za bardzo jest, że nie, nie da się sprowadzać, że nie możemy wydobyć?
Cóż zrobisz? No to cóż zrobisz?
Jak pan myśli, kto zawini w tej sprawie?
No a kto zawini?
No nie wiem, no. Rząd, poprzedni rząd, aktualny.
Wojna.
Wojna. Sytuacja na świecie.
Proszę?
Ale co ma sytuacja na świecie do węgla? <laughs> W Polsce.
To sytuacja. No jak to?
A, chodzi panu, że z Rosji nie możemy, tak?
No było.
Finansowo jak się panu żyło? Waloryzacja, no nie wiem, jakieś takie rzeczy.
Jak się żyło, tak się żyje. W każdej sytuacji się trzeba przestawić.
A te, a te trzynastki pomogły panu czternastki?
No, no na pewno, wszystkim, na pewno. Im tak samo, bo biorą.